Antypolonizm historyczny to nie jest, szanowni państwo, jakaś bajka o żelaznym wilku. To fakt. Jak z tym walczyć? Jak temu przeciwdziałać? O tym w dzisiejszym programie. To jest rozmowa P C H dwadzieścia cztery. Ja nazywam się Tomasz Kolanek. Startujemy. A moim i Państwa gościem jest dzisiaj pan profesor MarekKornat. Kłaniam się, panie profesorze. Dzień dobry. Panie profesorze, jak zdefiniowałby pan antypolonizm historyczny? Że istnieje antypolonizm, wiemy nie od dzisiaj, ale ja odnoszę wrażenie, że krytyka Polski, w cudzysłowie krytyka Polski, zarzucanie nam różnych rzeczy, które podobno dzieją się w naszym kraju, możemy ją usłyszeć bardzo często chociażby w Parlamencie Europejskim. Ile ma to wspólnego z rzeczywistością, każdy z naszych widzów może sobie sam ocenić. Ale odnoszę wrażenie, że na całym świecie wzbiera coraz mocniej kampania antypolonizmu historycznego, oskarżania Polaków o jakieś wyimaginowane zbrodnie z przeszłości. Prym w tym wiedzie Rosja, od czasu do czasu Niemcy, środowiska żydowskie, Anglosasi. Za niedługo okaże się, że swoje zarzuty pod adresem Polski będą kierowały kraje azjatyckie, kraje islamskie, ba Grenlandia. Skąd to się bierze, panie profesorze?
No, wie pan, to jest pytanie tak szerokie, że odpowiedzieć na nie zwięźle jest niezwykle trudno. Yy, Najprościej i chyba najłatwiej odpowiedzieć w ten sposób. Mianowicie Polska zbyt wielu czynnikom zagranicznym po prostu przeszkadza. Polska, y, która upomina się o swoje interesy i mocniej to czyni, tym bardziej wywołuje opór swoich y, przeciwników. Najlepiej by było, aby była małym, zdegradowanym do poziomu najniższego z możliwych y, krajów Europy Wschodniej, nawet nie środkowo-wschodniej, ale wschodniej, jak to się kiedyś mówiło. No i tak funkcjonowałaby sobie na obrzeżach wielkiej polityki, nikomu nie zawadzając. Ja to oczywiście celowo trochę upraszczam, ale w ten sposób to y, wygląda. No ach, to, że przeszłość, że historia, nasza historia jest wykorzystywana do kreowania, do fabrykacji negatywnych stereotypów, to oczywiste. Należy tu zresztą zauważyć, że w ogóle narody jedne od drugich mają rozmaite negatywne wyobrażenia. My, Polacy, też nie jesteśmy wolni od takich skłonności.
Można by tu wspomnieć choćby silne kiedyś stereotypy antyczeskie, notabene uzasadnione złymi relacjami politycznymi z tym narodem, o Czechach jako dorobkiewiczach takich w stylu drobnej burżuazji, yy, którzy yy, są tchórzami przede wszystkim yy, na polu walki i tak dalej. Ale nie o to mi w tej chwili chodzi. Chodzi o to, że Polska jest na eksponowanym miejscu, można powiedzieć na celowniku naszych wrogów i to widoczne jest w szczególności wówczas, kiedy ona przypomina o sobie, domaga się swojego i twardo broni swoich racji. Nie bez znaczenia na pewno jest katolicyzm polski. Jak z tym katolicyzmem jest, to jest temat rzecz jasna na osobną rozmowę. Tendencje laicyzacyjne i rozkładowe w Kościele polskim przecież występują. Nikt tego chyba o zdrowych zmysłach będący nie powinien zanegować czy podważyć, ale istnieje stereotyp w liberalnych kołach Zachodu zwłaszcza o polskim katolicyzmie jako takim atrybucie najistotniejszym polskości, a ponieważ Kościół nie ma lekko, wyrażając się, wyrażając się w tej chwili dosyć tak kolokwialnie, Kościół nie ma lekko, Kościół jest zwalczany na każdym kroku tak, aby go po prostu podzielić, zniszczyć, zamknąć do kruchty i tak dalej. No to rzecz jasna odbija się to również rykoszetem na naszym polskim wizerunku. To jest widoczne. Chodzi też o to, aby atakować Polaków za to, że są przywiązani właśnie do Kościoła katolickiego, który chce się rzecz jasna zniszczyć. No i na tym polu robi się bardzo dużo. Nie muszę chyba tego specjalnie objaśniać.
No właśnie, szanowny, szanowny panie profesorze, szanowni państwo, kwestia antypolonizmu historycznego. Dzisiaj chcemy tylko, że tak powiem, zajawić cykl programów, które mam nadzieję w niedalekiej przyszłości tutaj będziemy prowadzić, w których będziemy omawiali przejawy właśnie rosyjskiego antypolonizmu historycznego, niemieckiego i tak dalej, i tak dalej. Ja chciałem tylko tutaj zwrócić uwagę, że przyczynkiem do tej naszej dzisiejszej dyskusji są słowa, które niedawno powiedział premier, przepraszam, prezydent Rosji Władimir Putin, który zarzucił Polsce, że w roku trzydziestym ósmym razem z Hitlerem, cytat dosłowny, dokonała rozbioru Czechosłowacji.
No wie pan, to jest stare hasło sowieckie, a ponieważ Rosja dzisiejsza czuje się, szczerze powiedziawszy, więźniem, Rosja czuje się więźniem sowieckiego dziedzictwa. Brzmi to może mocno, ale taka jest prawda. A więc Rosja dąży za wszelką cenę do obalenia oskarżeń o pakt Ribbentrop-Mołotow jako główną przyczynę drugiej wojny światowej. Ponieważ nie jest już w stanie udowodnić światu, W cudzysłowie udowodnić, że paktu Ribbentrop-Mołotow nie było, bo tego się zrobić nie da, próbuje obejść ten temat, mówiąc, że burzenie pokoju rozpoczęła Polska wspólnie z Niemcami w roku trzydziestym ósmym, atakując i rozbierając Czechosłowację. Yy, propaganda rosyjska nie ma żadnych innych argumentów yy, jak to yy, hasło właśnie i do tego nawiązuje uporczywie i to już kilkakrotnie yy, prezydent Rosji. Yy, przypomnijmy tutaj znane zresztą yy, wypowiedzi o polskim ambasadorze Józefie Lipskim, ambasadorze w Berlinie, który jakoby miał Hitlerowi winszować, czy nawet go zachęcać do ostatecznego rozwiązania sprawy żydowskiej w wiadomy sposób.
No, przepraszam, panie profesorze, przecież propaganda rosyjska nazwała ambasadora Lipskiego chyba głównym antysemitą dwudziestolecia międzywojennego.
Tak, tak. I tu przyświeca rosyjskim kierownikom propagandy śmiały motyw pogłębienia antagonizmu polsko-żydowskiego. Pogłębienia antagonizmu polsko-żydowskiego, dopomożenia, że tak powiem, naszym wrogom w arsenale, w całym repertuarze chwytów propagandowych. Powiedzieć, że polski dyplomata życzył sobie ostatecznego rozwiązania, że tak się wyrażę, eliminacji fizycznej Żydów i to jeszcze na rok przed wybuchem drugiej wojny światowej, ma taki właśnie cel. Ale wróćmy może jeszcze do motywacji propagandy rosyjskiej. Powiedzieć światu właśnie to, że Polska rozbierała z Niemcami wspólnie Czechosłowację, to jest sposób, jeszcze raz powtórzmy, na zrównoważenie zarzutów, przynajmniej na zrównoważenie zarzutów o pakt Ribbentrop-Mołotow. Według tej narracji pakt Ribbentrop-Mołotow jest ogniwem w łańcuchu, a nie początkiem tragedii europejskiej. Cóż na to możemy odpowiedzieć? No, Polska nie działała we współpracy z Niemcami. No, nie działała we współpracy z Niemcami. Ja w każdym razie nie znalazłem na to żadnych dokumentów, aczkolwiek obie strony się informowały o swoich poczynaniach, a polskie ultimatum do Czechosłowacji było skierowane dopiero wtedy, kiedy Czechosłowacja oddała już Sudety. No i mm, właściwie była państwem skazanym już na klęskę. Czesi mieli wybór, bić się albo nie bić, wybrali to drugie. To oczywiście y, są fakty, których nie da się podważyć pod względem dyplomatycznym. Uzyskanie Zaolzia w drodze ultimatum y, w porównaniu do agresji na nasze kresy wschodnie jest ośmieszająco, y, ośmieszająco nieuczciwe. No przecież wszyscy dobrze wiemy, że ludność polska na Zaolziu Ludność polska na Zaolziu domagała się prawa do samostanowienia. No, tymczasem, tymczasem realia były takie, że ulegała głębokiej czechizacji prowadzonej przez aparat państwa czechosłowackiego. Polska nie inicjowała przeciwko Czechom żadnej akcji, raczej dostosowała swoją politykę do sytuacji międzynarodowej z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Gdyby Czechosłowacja zdecydowała się bronić, polskiej akcji by nie było.
Jest pan o tym przekonany?
Wszystkie źródła o tym mówią. Gdyby Czechosłowacja zdecydowała się bronić, jeszcze raz powtórzę, żadnej polskiej akcji by nie było. Polska decyduje się odebrać Zaolzie w warunkach, kiedy Czechosłowacja już skapitulowała. Tu trzeba przypomnieć sekwencję wydarzeń. Kluczowe znaczenie ma przyjęcie tak zwanego planu londyńskiego, który był opracowany przez premierów francuskiego i brytyjskiego, czy raczej brytyjskiego i francuskiego, i zakładał cesję Sudetów, a więc oddanie Sudetów bez walki, i Czechosłowacja zgodziła się na to dwudziestego pierwszego września. Polskie ultimatum następuje dopiero po konferencji monachijskiej nocy trzydziestego września. Tak oto przypisanie Polsce wspólnictwa, wspólnictwa w procesie rozbioru Czechosłowacji przechodzi do porządku nad ówczesną sekwencją wydarzeń następujących bardzo gęsto, że tak powiem, w ostatniej dekadzie sierpnia, września, przepraszam, tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. No wszyscy dobrze wiemy, że zabór w trzydziestym dziewiątym wschodnich rejonów Polski wiązał się z zbrodniczą polityką eksterminacyjną. Nie może być mowy przecież o tym,
Panie profesorze, przepraszam, przepraszam, muszę tutaj dopytać. Pan mówi wszyscy. Kim są owi wszyscy? Wszyscy Polacy? Ponieważ niedawno słyszałem interpretację, czy też głosy rosyjskiej propagandy, że pakt Ribbentrop-Mołotow został podpisany po to, żeby ratować w Polsce Żydów na wschodzie. To było powiedziane jak najbardziej na poważnie. Ta narracja, jestem o tym przekonany.
kto to mówi.
Rosyjska propaganda. Rosyjska propaganda w, Rosji, w rosyjskich mediach takie głosy już się yy, pojawiały.
Wie pan, powiedzieć można, powiedzieć można wszystko, natomiast prawda jest taka, że działania eksterminacyjne przeciwko ludności polskiej na ziemiach wschodnich zostały przez Sowietów zastosowane w sposób radykalny. Mam tu na myśli masowe deportacje, mam tu na myśli rozstrzeliwanie, mam tu na myśli wymordowanie jeńców wojennych i tak dalej, i tak dalej. Nie wspomnę już o takich wydarzeniach jak owe plebiscyty mające dać pokaz sowietyzacji i takiego psychologicznego zdominowania ludności polskiej. A przecież na, na Kresach Wschodnich żyje pięć do sześciu milionów Polaków. Pamiętajmy też o tym. Można się spierać o drobiazgowe wyliczenia, ale takie są fakty na trzynaście milionów mieszkańców, jak się przyjmuje ogólnie.
A więc eksterminacyjne działania sowieckie nie mogą być połączone z wymuszoną pod groźbą użycia siły okupacją Zaolzia. To jest absolutnie nie do jakiegokolwiek porównania i niczemu to nie służy poza ogólnym, ogólnym, że się tak wyrażę, sprowadzeniem historii do roli dostarczycielki, dostarczycielki chwytów propagandowych.
Panie profesorze, trzymając się jeszcze tego tematu właśnie tych antypolskich kłamstw o zajęciu Zaolzia, mam nadzieję, że o innych antypolskich kłamstwach ze strony rosyjskiej porozmawiamy w, w przyszłości. Dlaczego, panie profesorze, strona polska nie odpowiada tak, jak pan to, jak pan przed chwilą nam tutaj y, przedstawił? Nie, nie mówimy, jak to w rzeczywistości wyglądało, nie, y, nie atakujemy Rosji, mówiąc, że wymordowaliście nas, że to rzeczy nieporównywalne.
Wie pan, wie pan, mnie się wydaje, że wszystkie argumenty były już w użyciu. Nie wiem, czy odpowiadanie na każdą zaczepkę jest, że tak się wyrażę, konieczne.
Ale to jest zaczepka, panie profesorze, prezydenta Rosji, Władimira Putina.
Będzie tak, będzie tak na pewno jeszcze wielokrotnie. Rosja nie odstąpi od swoich y, przyzwyczajeń. Jeśli już, na to powinien odpowiedzieć w jakimś artykule gdzieś premier albo prezydent ze strony polskiej, ale czy używanie y, zbyt często takiego głosu z wysoka, że się tak wyrażę, jest konieczne, trzeba by się nad tym zastanowić.
A jakie jest pana zdanie?
Milczenie Polski na ten temat, na temat tych oskarżeń nie jest na pewno dobre, ale też nie jest tak, że myśmy nie odpowiadali. Były odpowiedzi na rozmaite oskarżenia, w tym także i, no, choćby pamiętam artykuł w prasie zachodniej ogłoszony przez premiera Morawieckiego jakiś czas temu. Nie jest więc tak, że Polska niczego nie robi. Chciałem natomiast zwrócić uwagę, że mamy do czynienia z nierównowagą, z nierównowagą siły naszego głosu i głosu Rosji. No, Rosja jest jednak dużym państwem i na Zachodzie ma wielu zwolenników. Zwolenników głoszących tezę, że to jej zawdzięczamy taki, a nie inny wynik drugiej wojny światowej. Innymi słowy, że Hitler drugiej wojny światowej nie wygrał. Hitler jest oczywiście głównym antybohaterem historii powszechnej, a więc wkład ludzki choćby w pokonanie go profituje na arenie międzynarodowej, zdaje się, do dzisiaj. Rosja z tego próbuje korzystać i po to, aby z tego korzystać, stara się za wszelką cenę podważyć oskarżenia pod adresem Związku Sowieckiego za sprawstwo wywołania drugiej wojny światowej, bo pamiętajmy, że Związek Sowiecki odegrał kolosalną rolę w wywołaniu drugiej wojny światowej, dopomógł Niemcom ile tylko mógł. Pakt Ribbentrop-Mołotow stworzył Niemcom najlepsze możliwe warunki rozpoczęcia tej wojny. Właśnie ten y, fakt Rosja próbuje zakryć, ukryć, y, usunąć z pola widzenia. Y, Ale zmierzam do tego, do dokończenia tego wątku, który podjąłem przed chwilą, a mianowicie chodzi mi o stwierdzenie, iż głos Polski, głos dobiegający z Warszawy nie brzmi tak mocno i nigdy tak raczej nie powinien będzie niestety, jak głos z Moskwy. Tamten trafia łatwiej na zwolenników. Wielokrotnie to było już widoczne. My musimy rzecz jasna temu się przeciwstawiać, mówić swoje, ale y, trzeba pamiętać o tej pewnej nierównowadze, która występuje między Warszawą a Moskwą.
Oczywiście, panie profesorze, a jak w związku z tym reagować na antypolskie głosy, które pojawiają się w samej Polsce? Przecież pamiętamy, co było, kiedy Prawo i Sprawiedliwość chciało przegłosować ustawę dekomunizacyjną, usunąć z Warszawy pomnik Czterech Śpiących, o ile do, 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 dobrze pamiętam, czy inne pomniki Tak, ale po jakiej awanturze, że to jednak Rosjanie to wyzwoliciele, a nie żadni okupanci.
No tego pomnika zdaje się już nie ma, także to jest ważne. Tak, po bardzo... No więc właśnie ze strony Polaków samych stwarzamy fakty, stwarzane są fakty, chciałem powiedzieć, które sprzyjają naszym nieprzyjaciołom. Powinniśmy mówić jednym głosem, powinniśmy mieć świadomość, że racja nie jest po stronie naszych przeciwników, tylko naszą, tylko jest racją naszą. Polska, o Polsce można powiedzieć wszystko negatywnie, ale na pewno nie to, że Druga Rzeczpospolita pełniła szkodliwą rolę w stosunkach międzynarodowych, że była przyczyną powikłań i konfliktów. Na pewno tego nie można tak ująć. Myśmy się bronili, a to, że nasze granice były kwestionowane, że sama niepodległość poddawana wątpliwość, to świadczy tylko o tym, jak głęboko sięgały ambicje naszych, naszych wrogów. Druga Rzeczpospolita ze swoją polityką, polityką równowagi, polityką obrony status quo, polityką obrony niepodległości nie jest powodem, na pewno nie może być powodem do wstydu kogokolwiek. Niech się wstydzą ci, którzy Działali w taki właśnie sposób jak Sowieci w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, najpierw ułatwiając Niemcom rozpętanie wojny, a potem pokazując na masową skalę działania eksterminacyjne, no, które dobrześmy doświadczyli na sobie my jako Polacy.
Ja się tutaj, panie profesorze, troszeczkę uśmiecham, ponieważ niedawno na polskim rynku pojawiła się książka, nie, nie, nie wiem, czy, czy pamiętam teraz dobrze tytuł, Piłsudski, Lenin, Stalin, czy Stalin, Stalin, Piłsudski, Lenin, w którym to autor pisze na przykład o tym, że Józef Piłsudski no, mało co, a może nawet zawarł sojusz z Józefem Stalinem.
Tak, no, tego typu publikacje niczemu dobremu.
Także albo, bo, bo przepraszam, panie profesorze, to jak to w końcu było? Kto był y, głównym partnerem do rozmów międzynarodowych y, do, do drugiej Rzeczypospolitej? Adolf Hitler czy Józef Stalin? Bo te narracje jakoś, wydaje mi się, trochę się wykluczają.
Wie pan, no to, to są publikacje, które ja oczywiście zwalczam i dawałem temu wyraz wielokrotnie w swoich wypowiedziach pisemnych. Tak, to służy naszym wrogom, ponieważ powoduje, że podważamy, podważamy całe zasadnicze podstawy naszej wiedzy o Polsce odrodzonej, o jej polityce zagranicznej. Czynimy Polskę kandydatem do współpracy albo z Hitlerem, albo ze Stalinem. Powiedzieć można właściwie wszystko, manewrując odpowiednio cytatami, używając w sposób swobodny takich pojęć jak sojusz, jak współpraca, jak współdziałanie polityczne. To są, to są znane, znane chwyty, które do niczego nie prowadzą. Z całą pewnością, z całą pewnością nie ułatwiają naszej rozmowy o przeszłości, naszej, naszej, naszej realnej wiedzy, nie w znaczeniu akademickim, bo tacy jak ten autor, o którym pan mówi, nie zdołają zburzyć historiografii akademickiej, to się im nie powiedzie, ale do dyskursu publicznego o przeszłości, który funkcjonuje w społeczeństwie, wprowadza się fałszywy ton. Chodzi o, wyłącznie o zamieszanie, to, to jest rzecz godna pożałowania i dlatego też uważałem za potrzebne zabrać na ten temat głos, także i publicznie, razem zresztą ze współautorem książki o ministrze Becku, profesorem Wołosem.
Panie profesorze, na sam koniec, dlaczego y, strona rosyjska tak często właśnie odnosi się do tego, że Polacy współpracowali z Hitlerem, a nie odnoszą się właśnie do argumentów, do, przepraszam, do twierdzeń autorów, który, którego przed, autora takiego jak Krzysztof Rak, którego, doktor Krzysztof Rak, którego przed chwilą wywołaliśmy, że ale przecież byliście naszymi sojusznikami.
No, wie pan,
Dlaczego macie być sojusznikiem Hitlera, a nie naszymi? Co oni się yy, okupowali nas przez pięćdziesiąt lat, wstydzą się tego, że tak powiem?
wie pan, no, nikt, nikt poważnie, nikt poważnie nie może traktować tezy o Polsce jako państwie, które potrzebowało czy chciało sojuszu, sojuszu ze Związkiem Sowieckim.
Czy zawarło? Tak.
A jeśli chodzi o domniemany alians z Niemcami, Rosja wbrew jakimkolwiek faktom to nawet mówi. Jest też nawet książka notabene w Polsce, teraz ujawniona, ogłoszona drukiem, która to, tego rodzaju szokujące twierdzenia o domniemanym sojuszu polsko-niemieckim i to z trzydziestego piątego roku, który jakoby miał zawrzeć umierający już marszałek Piłsudski, nawet tego typu, tego typu publikacje się pojawiają, to też o czymś świadczy. Rosja na razie na to zdaje się nie zareagowała. Podejrzewam, że kiedyś może użyje i tego argumentu. Zresztą notabene sowiecka, sowiecka narracja o Polsce, o polskiej dyplomacji czasu międzywojennego doskonale już przećwiczyła hasło o współpracy polsko-niemieckiej. Oczywiście żadnej współpracy nie było, to o tym doskonale wiadomo, bo gdyby była, byłyby na to źródła. Dwa państwa mogą współpracować albo na podstawie pisanego układu, albo na podstawie przynajmniej uzgodnienia jakiegoś modus operandi.
Albo tajnego paktu, czy tam tajnego załącznika.
No nie, no to, to już właściwie powiedziałem. Może być układ jawny albo tajny, ale może być nawet, nawet ani jawny, ani tajny. Jeden spisany dokument, wystarczy jakieś uzgodnienie modus operandi, choćby w jakimś porozumieniu ustnym przywódców. Tego oczywiście nie było, a więc nie ma o czym mówić. Ja bym tylko jeszcze chciał powiedzieć, że Rosja jako państwo z pewnością zaborcze zaciekle broni i, i ma ze swojego punktu widzenia rację, broni tego, co jest dla niej największym osiągnięciem, mianowicie zwycięstwo w drugiej wojnie światowej nad Niemcami. No bo wie, że to integruje społeczeństwo rosyjskie wokół tej idei, że to również oddziałuje korzystnie na wizerunek Rosji na arenie międzynarodowej. To już zresztą yy, chciałem tu yy, podkreślić. Yy, Polska rzeczywiście wysuwa się na pierwszy plan w tych yy, akcjach. Nie zgadzam się z tymi, którzy uważają, że Polska nie jest na pierwszym miejscu, na jednym z pierwszych miejsc, a właściwie na pierwszym w tej chwili w owej rosyjskiej polityce historycznej. Polska stanowi głównego antybohatera tej polityki i z tym się trzeba liczyć.
Nie tylko polityki Rosji, ale jak się Państwo przekonacie z kolejnych odcinków naszego cyklu, również jak powiedziałem na początku, Niemiec, środowisk żydowskich, anglosasów i tak dalej, i tak dalej. To był, szanowni Państwo, tylko wstęp do szerszej dyskusji o antypolonizmie historycznym, za który panu profesorowi bardzo serdecznie dziękuję. Szanowni Państwo, na sam koniec, jak zawsze przypominam o subskrybowaniu naszego kanału, włączaniu powiadomień, komentowaniu i ocenianiu naszych materiałów wideo. W miarę możliwości zapraszam również do wspierania naszej działalności oraz naszej najnowszej produkcji Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, Totalitaryzm dwa zero. Jak to zrobić? Proszę tylko kliknąć w opis tego filmu, tam znajdziecie Państwo wszystkie potrzebne informacje. Ja nazywam się Tomasz Kolanek, z Panem Bogiem.